Prawo, prawo. Dobra.
Mamy go.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Rura teraz. Teraz, dawaj. Dawaj, dawaj, bo nas gonią. Aha, ała. A, opona zeszła, opona zeszła.
Wrzuć inny, wrzuć inny!
Ale jedź, jedź, jedź.
Dobra. Nie mamy opon. Wyprzedził nas ten Civic jebany.
Takie obroty trzymaj mniej więcej. No, byle dotrwać. Dawaj, dawaj, dawaj.
Byle dotrwać. Dobra, jedziemy na przetrwanie.
No, no, no. Możesz troszkę szybciej?
Nie mogę.
Co, nie jedzie?
Nie mogę. Nie jedzie, kurwa, nie jedzie.
Dwa.
Zgasł.
O ja.
Idź, szybko, odpal go, odpal go.
No jak ja, co ty, kurwa, tu...
Weź go, odpal.
No tu jeżdżą, kurwa, co ty, zabiją mnie.
Kurwa, odpal, kurwa, ten akumulator.
Dziołcha, tego się nie da tak szybko zrobić. Zresztą wdupią nam zaraz i...
Kurwa, mieliśmy takie szanse.
Wysiadanie w tym miejscu jest zbyt ryzykowne. Na szczęście nadeszła pomoc. Wóz techniczny zepchnął Peugeota na pobocze. Ola do końca nie chce się poddać.
Wsadź akumulator, odpal go teraz.
Na spawaniu swojego wraka spędziła przecież wiele godzin. Zamierza przynajmniej ukończyć wyścig.
O, jest, dobra.
Mam prąd!
Jest?
Co się stało?
Nie brzmi to dobrze. Piszczy jak szczeniaczek. Chyba go zatarło. Po zawodach.